Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali na temat związany i pytanie, które bardzo często jest zadawane. W jakim wieku kupić kury? Czy kupić pisklaki, czy kupić kury stare, czy kury, które się wyniosły, czy kury w dwudziestym tygodniu, czy kury w osiemnastym tygodniu, czy może kupować kury w ogóle, które mają dwa tygodnie, czy w ogóle pisklaki. Także dzisiaj chciałbym ten temat poruszyć i dokładnie na to pytanie Wam odpowiedzieć. Tych pytań dotyczących w jakim wieku i kiedy kupować kury było mnóstwo i też było sporo filmów na ten temat, natomiast dzisiaj chciałbym to tak uogólnić i powiedzieć Wam dokładnie, więc jeżeli zaczynacie przygodę z hodowlą albo już jesteście zaawansowanymi hodowcami, hodujecie kury wiele lat, myślę, że każdy mniej więcej powinien wiedzieć, jak to wygląda. Więc zapraszam do oglądania, podam zalety, wady, prośba tylko ogromna do Was o zostawienie łapeczki w górę i subskrypcji. Moi drodzy, zastanawiając się, w jakim tygodniu kupić kury, tak naprawdę nie do końca powinniśmy się sugerować tym, co mówią inni, bo bardzo często albo kłamią, albo celowo wprowadzają nas w błąd, albo po prostu nie wiedzą. Dlatego warto by było się zaznajomić trochę z tym tematem. Jeżeli chodzi o zakup drobiu, to najlepiej, najlepiej do takich przydomowych małych hodowli byłoby kupować kury w od szesnastego do dwudziestego tygodnia. Dlaczego już mówię? Po pierwsze, te kury nie są bardzo młode i dość szybko przyzwyczają się do warunków. Po drugie, są dość odporne, więc nawet jeżeli były trzymane w dużo lepszych warunkach wcześniej niż u Was, po prostu sobie poradzą, nie padną, nie zachorują i tak dalej. A po trzecie, kwestia opłacalności i kwestia nieśności. W momencie, kiedy kury mają dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy tygodnie, zaczynają się nieść i na to jajko nie będziecie musieli czekać bardzo długo. I to jest w sumie odpowiedź i argument, dlaczego w tych tygodniach najlepiej kupować kury. Jeżeli ktoś chce kupować kury młodsze, to też jak najbardziej może. Natomiast jeżeli chodzi o opłacalność, to nawet na dużych fermach, na dużych kurnikach kupuje się kury mniej więcej w wieku osiemnastu dziewiętnastu tygodni. Pamiętajcie, że kury, które kupicie, one też potrzebują trochę czasu na przyzwyczajenie się, na zaklimatyzowanie się i zajmie to tydzień, może zająć dwa, a nawet trzy tygodnie. Generalnie powinno być to szybciej, natomiast nie nastawiajmy się, że kupu-, kupując kury nawet, które już powinny się nieść, u nas w hodowli będą się od razu niosły. Może to zająć chwilę czasu. Dlatego polecam Wam kupować kury między tym osiemnastym a dwudziestym, nie, może nawet szesnastym tygodniem. Kupując kury młodsze, więcej czasu potrzeba im na zaklimatyzowanie się, na przyzwyczajenie do nowych warunków, to po pierwsze. Po drugie, dużo dłużej będziecie czekać na pierwsze jajko i opłacalność spada. Kupując pisklaki, to w ogóle czas od pisklaka do pierwszego jajka jest bardzo długi, czas odchowania tego pisklaczka, że zanim on będzie, słuchajcie, już dorosłą kurą, też jest bardzo długi, więc ja nie polecam. Druga kwestia to jest oczywiście temat związany z przetrwaniem. Bardzo często te pisklaki są trzymane w dużych kurnikach, które są ogrzewane, ocieplane, oświetlone cały czas. Wpuszczając, słuchajcie, do naszych małych hodowli takiego pisklaka, gdzie my bardzo często mamy kurniki drewniane albo nawet murowane, ale bez oświetlenia, nieogrzewane, ten pisklak może sobie po prostu nie poradzić. Też kładę ogromny nacisk na to, żebyście kupowali kury w okresach letnich, jesiennych, wiosennych, ale nie zimowych, kiedy te warunki są trudniejsze i po prostu te kury nawet prawie dorosłe mogą sobie nie poradzić. Dlaczego więc nie polecam kupować kur dorosłych albo kur, które się już wyniosły, albo które mają teraz jajko? Dlatego, moi drodzy, że jest bardzo duże ryzyko, że kupicie kury chore albo kury stare. Bardzo dużo niezdrowych tak zwanych jednostek zwierząt jest wyprzedawane właśnie, które są już po pierwszym jajku. Ja nagrałem film, jak sobie wpiszecie, jak wybierać kury, na co zwracać uwagę przy wyborze drobiu, wyjdzie Wam parę odcinków, w których mówię dokładnie, na co zwracać uwagę wybierając kury, żeby patrzeć na grzebień, na zachowanie, na to, jak kury reagują na zmysły, na nogi, czyli skoki u drobiu, na pióra, na grzebień, jak rozróżnić to, czy kura jest stara, czy młoda, czy chora, czy zdrowa. To jest bardzo ważne i dlatego dużo łatwiej, nawet jeżeli zaczynacie dopiero hodowlę albo nie znacie się na temacie, będzie Wam y, zakupić kurę, która jeszcze się nie niesie, ponieważ to jest kura jeszcze nie w pełni dojrzała. Kura, która jest dorosła, powinna już się nieść. Kura, która ma mały grzebień, która ma wszystkie piórka, która ma ładne, bez żadnych zgrubień skoki, czyli te nogi i tak dalej, dużo łatwiej będzie ją rozróżnić od kury rocznej. Różnica między, słuchajcie, kurą dwuletnią a kurą pięcioletnią jest praktycznie znikoma i ktoś, kto nie zna się do końca na drobiu, może zostać łatwo oszukany. Pamiętajcie, że kury najlepiej się niosą w pierwszym i drugim roku, potem niosą się coraz słabiej. Dlatego tak ważne jest to, żeby kupować kury w tych tygodniach, o których mówię. Oczywiście nie jest to reguła, możecie eksperymentować, możecie kupować kurki młodsze, możecie kupować kurki starsze. Wybór należy do Was. Ja Wam mówię to, co polecam, ja Wam mówię to, co się sprawdza u mnie i co zalecam zakupić. Natomiast to, w jakim tygodniu Wy wybierzecie kury, decyzję pozostawiam Wam. Tyczy się to, słuchajcie, wszystkich rodzajów drobiu, wszystkich ras drobiu, czy to kury brojlery, czy kury nioski, czy kury ozdobne. Oczywiście, jeżeli kupujemy brojlery, kury na mięso, wtedy kupujemy je bardzo wcześnie, tuczymy je, wiadomo w jakim celu. Natomiast kupując kury nioski, sytuacja wygląda trochę inaczej. Dlatego ja polecam jak najbardziej, słuchajcie, żebyśmy skupili się na kurkach, które są w takich tygodniach, powiedzmy jak osiemnasty, siedemnasty, dziewiętnasty tydzień, gdzie te kury są jeszcze stosunkowo właśnie młode i wtedy trudniej będzie komuś nas oszukać z tym, jakie kurki powinniśmy kupić, żeby nie kupić kury chorej i kury starej. Mam nadzieję, że po tym odcinku już każdy będzie wiedział, w którym tygodniu ja polecam kupić kury, dlaczego takie kury i tak dalej. E, oczywiście tutaj też dużo czynników się składa, bo musicie pamiętać, że te kury były trzymane w różnych warunkach, więc jeżeli te kury były trzymane w sterylnych warunkach, a wy teraz y, chcecie kupić do kurnika, który nie jest ogrzewany i tak dalej, to tak jak ja porównuję, jakby nas, słuchajcie, wypuścił gdzieś na, y, do lasu, wcześniej mieszkając w domu i poradźmy sobie, czy do dżungli nawet i poradźmy sobie, no będzie to trudne, tak samo jest z kurkami. I też pamiętajcie, najlepiej kupować wszystkie kury z jednej hodowli, nie eksperymentować, nie kupować pięć z tej, pięć z tej, tylko kupować z jednej, w tym samym tygodniu te kurki, tak samo jak i kogutka, żeby wszystkie kurki i kogutki wszystkie razem mogły się zaklimatyzować. Dotyczy to oczywiście głównie tylko i wyłącznie małych hodowli. W dużych hodowlach bardziej stawia się na opłacalność, chodzi o zysk. Tam wygląda to trochę inaczej, natomiast nawet jeżeli patrzycie pod względem opłacalności, najlepiej jest kupować kurki tak osiemnasty, siedemnasty, dziewiętnasty tydzień. To są kurki, gdzie po pierwsze, tak jak już wspominałem, one są młode, trudniej jest się naciąć na jakieś chore egzemplarze i tak dalej. Więc jeżeli chodzi o wybór drobiu, tutaj też, tak jak wspominałem, polecam kupować kurki najlepiej w tym samym tygodniu z jednej hodowli, ponieważ będzie im dużo łatwiej wspólnie przyzwyczaić się do nowych warunków, niż jak kupimy pięć z tej, pięć z tej, a kogutka z jakiejś innej jeszcze hodowli. Może być to dla nich po prostu trudne, bardzo stresujące, więc w momencie, kiedy kupujemy z jednej, czas na zaklimatyzowanie, na nieśność, na uspokojenie się tego drobiu, przyzwyczajenie do innych kur się obniża, więc tutaj jak najbardziej polecam to zrobić. Także słuchajcie, na dzisiaj tyle. Gdyby były jakieś pytania, oczywiście piszcie, ja staram się na wszystkie pytań, pytanka odpowiadać indywidualnie. Jeżeli też mielibyście jakieś pytania, piszcie w komentarzu. Dzisiaj tak bardzo ogólnie, natomiast mam nadzieję, że ten odcinek pomoże bardzo dużej liczbie hodowców. Prośba jeszcze ogromna o łapeczkę w górę i subskrypcję i widzimy się, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.